Nie no, masakra. Aha. Hop. Skoczyłem. Oho. Zaraz padnę. Nie, nie było tak źle. Jutro może być gorzej. Fajnie się po drabinkach chodzi.
No.
Dobra, ja sobie tutaj trochę poszukuję. <laughs> O, poszukuję. Klocka sobie postawiłem. Oho. A to co? Co to jest?
Lód.
A to da się rozwalić? To zniknie, czy co?
Nie, to nie znika.
Aha. O, jakieś lagi dziwne. Co jest? No co jest? What the fuck?
O, ja już jestem.
No super. O! Jakieś lagi dziwne miałem. No, a to lód jest taki, Jezus Maria. Dopiero teraz się szczaiłem. Ja myślałem, że jakieś lagi to są, to takie lód jest upierdliwy, że tego.
Nie. No.
Trzeba rozbieg wziąć jakiś taki dziwny, nie?
No.
No, cwane, cwane. No trzeźwo bym na to nie wpadł. Hop. Hop. A, takie buty.
A ostatnio był komentarz na twoim kanale. Jak ja uwielbiam, jak ty pijesz.
<laughs> A, no. Ciekawe skąd wie, że ja tego. O, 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 o nie, no kurde, no. No bliacha mucha. Co za ze mnie bałbziet. O, do góry dawaj. Aha. Zaraz się połamie. O, udało się. Jakimś cudem. Co teraz?
Teraz się połamiesz. Hop.
Dzięki. Pau!
Dobra, czekaj.
Aha.
Oj.
Eee, oho. Palimy się.
Kurde.
Oho. Idź się tam, ten, wykąp, nie? Umyj się.
Trzymaj.
Co to za jabłka?
Złote.
Oho. Uuu. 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 Zamkniemy cię w zoo, będziesz jak małpa. Uuu, uuu. No dobra, tutaj będzie chyba nieciekawie, coś czuję. Kim jesteś?
O.
Przełącznik. Oho. Coś tu się wleje, albo coś się tego tworzy, coś tu może być.
Tu się otworzy chyba.
Eee...
Czekaj.
Dobra, tam, otwieramy wszystko.
Dzio...
<laughs>
Dziobak to ssak wodno-lądowy. Kliknij łapkę w górę. Nie podoba mi się. Fajne. Co mam kliknąć?
Oho, klikaj byle co, <laughs> zobaczymy.
Okej.
Zobaczymy, co się stanie.
Kim jest ktoś? Ktoś jest kimś, kiedy nie jest nikim.
No to nic nie działa, to, to nie wiem, to co, co, co trzeba wszystko tego? Jakoś...
Trzeba, trzeba poustawiać...
Oho.
Yy,
W jakiejś kolejności chyba.
no, jakoś tak, że parę odpowiednich.
O Jezus.
A, kogo to przypomina? Z tego imienia nie wolno wymieniać.
O, szyba pe... Oj, szyba pękła.
<laughs> Sama. O, otworzyło się.
O! O, sprytna. Już pewnie sześć razy przychodziłeś, nie?
Nie, właśnie, czekaj, ciach, ciach.
Oho.
O, o. Dobra, na chama. Ała.
<laughs> Oho.
<laughs>
No, teraz super, nie mogę, jestem uwięziony, nie? No i co mam teraz zrobić? Wyjść oknem? Szyba!
Okej, to nara.
Dobra, ja wychodzę. Awaryjnym <laughs> wyjściem. Padł. O, siema.
O, siema.
Chciałem ten da dachem wejść, no. Dobra. O, cześć, siema, co tam? Co tam świnie?
Koledzy, rozumiem.
No. Gdzie, gdzie, szkoda, że dzików nie ma. Patrz, ucieka, ucieka.
<laughs>
Spierdalaj, kurwa. Do, do dziury, do dziury. Hop. Utop się. Nie. Do tej jamki wpadła. No. Dobra, to, a to, czekaj, to... A, to trzeba wrzucić, tak? Tam, nie?
No, do wszystkich.
A, to ja nieświadomie coś zrobił, dobry, dobrze. <laughs> Ale kopnęła świnię. Ekolodzy ci zjedzą. Ile tam trzeba? Cztery? No wbijaj, no.
No.
O, co za świnia. Boże, jaka ty jesteś świnią taką wredną. No idź, hop. Hop. No, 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 no. Aha.
Okej, dobra, teraz ja do, ja do tego. I przechodź.
Gdzie? Gdzie przychodzić? Co się dzieje w ogóle? Gdzie ty jesteś? Ale gdzie? Tędy?
No tam, tam gdzie się otworzyło.
A, ale nie! A czekaj, no tak. Kurde, coś mi się popierdoliło. No dobra, co tu pisze? Zdanie ósme. Labirynt. Aha. Zaj... O, to... <laughs> No, no, fajnie.
O Jezu.
To mamy... Hm. Jak ja mam to tworzyć? Co ja mam? No bez jaj. Jezu, jak ja nie lubię tych mapek. To trzeba myśleć. <laughs> Dach rozwaliła. <laughs>
No co się będę...
A, a masz rację w sumie.
Dobra.
Nie skacz do wody, czyli skakać, tak.
E, nie skacz do wody.
To jest zaufania. Oho! <laughs> Żyjesz?
Tak, chodź tu. Nie tam!
Oho. Uuu, chciałem sprawdzić. Myślałem, że tam lawa była u ciebie, no to zginęłaś, nie?
No nie.
No, ja się utopiłem. Znaczy, się zabiłem.
Come on.
Czekaj, u mnie się ten... No, dawaj, dawaj, T P.
Oho.
Masz jabłuszko, trzymaj. Były w skrzynce.
Tak. Pod bluzeczką dwa jabłuszka masz. <laughs> Tak, jedno tylko. O, dwa mam, możesz, kurna. Ale co jest? Co jest? Ty weź mnie, T P.
Coś.
T P, bo mnie coś się ze mną dzieje. O. Dobra, gdzie ja jestem? Co to skrzynka?
W dru- No, no jabłuszka tam są.
Skrzynka jakaś? No co ja mam wziąć? Wszystkie?
No, dałam ci już.
O. <laughs> Kurwa cię. A. Ale czekaj, to ile tych jabłuszek bracie? Bo ja wszystkie wziąłem.
<laughs> Ale to bardzo dobrze.
Aha, zajebiście. <laughs>
Czekaj.
Uwaga na nogi.